Siemano wszystkim, Tuna z tej strony i mamy, mamy przyczynę rozładowywania się akumulatora. Przemierzyłem sobie multimetrem na kostce, na odpalonym alternator i jest kaput. Jest kaput. Także bierzemy się do rozkręcania. Trzeba będzie zamawiać nowy. Na razie wyciągnę, zobaczę, jak to wygląda. Pewnie jest przepalony lub coś podobnego. Także M T E K poszedł sobie na razie na dwór, żeby mi tutaj nie przeszkadzał. A ja zadzieram kiecę, zawijam klucz w rękę i lecę. Bang, bang, bang. Jeszcze sobie weźmiemy takie malutkie, zajebiste szczypce, gdyż ja tu mam nakładki na śrubki, takie o, czerwone, zajebiaszcze. Spróbujemy je delikatnie wyciągnąć, tak żeby ich nie zniszczyć. Może się uda je później z powrotem wrzucić. Taka sytuacja. Dobra, lecim z tematem. Ale coś czuję, że <laughs> jak ja się wezmę za rozkręcanie, to znowu dekiel będzie do malowania. Taka sytuacja, hemoglobina i woda mineralna. No i już się zaczyna. Patrzcie. Taka sytuacja, jak pięknie odchodzi lakierek. Ja już nie mam sił, nie mam sił do tej pokrywy. Trzy razy już ją malowałem. Dwa razy, sorry. Wszystko było zabezpieczone, wszystko odchodzi razem z podkładem. Trzeba będzie tu dać do proszkowego pomalowania i nie pierdolić się. O, patrzcie. Z jakimiś sprayami. Niby na wysokie temperatury, a chuja to wszystko daje. Bang, bang, bang. Dobra, lecimy.
No i proszę. Rozebrane, rozebrane. Tak to wygląda po rozłożeniu i mamy przyczynę braku ładowania. Jeszcze jakieś pytania? <laughs> Taka sytuacja, idziemy sobie z tym na dwór. Tu jest lepsze światło. Także teraz wiadomo, czemu się straciło ładowanie w Giksie. Także alternatorek do wymiany. Zaraz sobie go wymontuję. Tak czy siak będzie znowu pokrywa do malowania. Już wszędzie odchodzi farba. Ja nie wiem, trzy razy to malowałem. I jest to samo, w ogóle się nie, nie trzyma. Kupiłem dobre, dobre, dedykowane właśnie do wysokich temperatur lakiery. I nic, nic nie pomaga, także co? Do proszkowania oddamy. I jak mi to zrobią. Tak jak trzeba. Lecim dalej z tematem. Wywalimy sobie tą uszczelkę. To już jest shit. No, do szczęścia potrzebne nie będzie. Dobra. Czyścił będę później. Dobra. Kontener. <laughs> Taka sytuacja, dobra. Tutaj sobie sobie wtyczkę wywalimy. Pięknie. Nie. To są grube. Dobra. Pstryk. Raz. Dwa. Trzy. Puściły. Pstryk. O. No i proszę. No i proszę. Mamy alternatorek, a piznął gdzie? I to dzwoniłem do kumpla się specjalnie pytać. I właśnie o tym mówił, że właśnie w tym miejscu się przepalają. W miejscu krzyżowania się tych trzech kabli. Widzicie, one są przeplatane. I po prostu w tym miejscu, w tym miejscu najczęściej wszystko chuj strzela. Taka sytuacja, hemoglobina, woda mineralna, elektrolit z akumulatora. Czyli pozostaje nam zamówić nowy alternator, pomalować dekiel, bo Bo już jest dupa blada, to już możemy sobie rzucić. Tu jest syf jak H, ale to nieistotne. Tylko sobie przeczyścimy to, co trzeba. O, patrzcie. Wszędzie się łuszczy, wszędzie farba odpada. A pstryk, pstryk, pstryk. Także malowanie proszkowe nas czeka. Taka sytuacja, hemoglobina, woda mineralna. Patrzcie, jak pięknie sobie odtłuszczaczem cisnę po pokrywie. <laughs> Jak farba schodzi, ja pierdzielę. Że jest mistrzostwo. Mistrzostwo, jak ja to kurwa pomalowałem. <laughs> Ale uśmiechniemy się do Bartka. On ma maszynu. On mi to wypiaskuje. Nie wiem, czy też maluje. O, patrzcie. To palce wszystko schodzi. Nie wiem, czy też maluje. Ale to już namierzymy. Jak on mi tego nie pomaluje, to, to namierzymy gościa, który się za to chyci i zrobi to tak, jak to kurna powinno być. Fachowa robota. <laughs> Ja pierdziel. Pozostaje latać sobie szerszeniem <laughs> przez jakiś czas, bo czuję, że nie szybko. Czyli tu nie ma problemu, bo to dzisiaj kupujesz, jutro do trzech dni ci przywożą. Tylko problem jest, żeby teraz znaleźć magika, który pomaluje dekielek proszkowo. Ale to dzisiaj ruszymy temat na grupie i mam nadzieję, że da się ogarnąć w dobrych pieniądzach. Taka sytuacja, hemoglobina, woda mineralna i palma w oddali.